Rejestrując się w platformie gamerhash kropka com, twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera.
Siemaneczko, z tej strony Mitrokss, zapraszam was przez serdecznie kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy się po raz kolejny w Wiedźminie. W poprzednim odcinku udało nam się zakończyć cały wątek z Triss i jej ucieczką. Niestety nie udało się w pewnym stopniu z nią zaprzyjaźnić, tak samo jak z Keirą Metz, więc została nam jeszcze tylko Yennefer. W dodatku jeszcze e, chyba krwi i winie siostra Anny Her Henriet, He Henrietty, Henri Henrietty, o Henrietty. E, I niestety cała misja związana z Filipą Eilhart, czyli oddanie kryształu, niestety w pewnym stopniu się zepsuła, bo chciałem oddać go Triss, a się okazało, że w złym momencie postanowiłem zrobić tą misję i możemy go oddać tylko Radowidowi, więc ciekawe, czy go przyjmie.
Trzymaj się ode mnie z dala. To okręt jego królewskiej mości Radowida Piątego Króla Redanii. Czego tu szukasz?
Chcę się widzieć z królem, chodzi o Filipę Eilhart.
Skoro tak, to chodź za mną, tylko bez gwałtownych ruchów. Mam cię na oku.
Źle się to skończy według mnie.
Wiedźminie, jakieś postępy? Znalazłeś Eilhart?
Mogę skłamać? Eee... Dobra, niech będzie to.
Rzeczywiście ukrywała się tam, gdzie wskazali twoi ludzie, ale niestety, a może stety, przyjechałem za późno. W kryjówce wybuchł pożar, prawdopodobnie spłonęła.
On wie. On wie chyba.
Koniec godny czarownicy.
Jednak? Uwierzył.
Masz jakieś dowody?
Eee, niestety nie.
Nie, ale mogę dać słowo.
<laughs> Słowo? Możesz dać słowo? Wybacz, ale w słowa to właśnie Eilhart nauczyła mnie wątpić. Zatem nie mamy o czym rozmawiać. Żegnam.
Nie. Zadanie zaktualizowane, pewnie będzie nieukończone. O, zakończone. No to kozacko. W takim razie, jeżeli chodzi o e, wątki główne, to mamy kierunek Skellige, czyli można powiedzieć, że ostatnią sekwencję, jaka jest nam potrzebna do zakończenia wątku z samą Ciri, bo na Skellige z Yennefer e, odkryjemy, w zasadzie będziemy musieli zdobyć zaufanie nowego króla. Potem będzie jakiś wątek chyba z portalem, który był na Ard Skellige, z tego co się nie mylę. Też będzie wątek Ciri i tego jej elfa. Więc to będzie, można powiedzieć, że ostatnia sekwencja gry. Więc y, jeden wątek na Ard Skellige, potem wracamy do Kaer Morhen. A jeszcze została nam sprawa Dudu, czyli Dopplera w misji Niech żyje sztuka. Póki co może bym jej nie wykonywał, bo tutaj mam wrażenie, że jakaś misyjka poboczna, spisek albo ochotnik.
Może ten ochotnik będzie taki takim spoko zadaniem, bo w spisku musimy zabić Radowida, co wydaje się być bardzo fajną opcją, tak mi się wydaje. Bo w końcu Radowid, no jak widzicie, niezbyt miły jest.
Trzymaj się ode mnie z daleka.
Chce zamordować chyba wszystkich czarowników, tak mi się coś wydaje. Więc przydałoby się jakoś tą sytuację rozwikłać. Nie wiem, gdzie mam iść. Aha, aż tam. No dobra, no to pójdę tam i zobaczę, co to za zadanie jest. Mamy rozejrzeć się po okolicy. Wydaje mi się, że to może być miejsce z takim przyjaznym trollem.
Jak to na wojnie wtedy komu...
Tak? Tak, to jest ten troll! Tak jest! Kurde, ale fajnie.
Te ludź, tu redańska armia stoi. Przejścia nie ma. Nie będziesz kradnął łodzi.
I gdzie ta redańska armia?
No, przecie tu stoję. Co, ludzi nie widzi? Zaciągłem się do armii króla Radoswida V.
Hm.
I mam rozkaz bronić łodzie.
Hmm, te łodzie są w marnym stanie.
Miałem bronić łodzie, ale nie było drewna na ten taki płot do obrony. Ale były łodzie. Zrobiłem płot z łodzi i teraz łodzie bronią się same.
dwieście I Q. Five head. To cię zwerbował.
Kto cię zwerbował do redańskiej armii?
Żadnych werbli nie było, ale były żołnierze. Setnik mówi, pilnować łodzie, bo je chłopi mogą ukraść, e, bo to ich. Ja nie rozumiem.
A ja chyba tak. Skonfiskowali te łodzie chłopom i bali się, że chłopi będą próbowali je odebrać. Co było dalej?
Setnik poszedł, a żołnierze pili. I tak śpiewali, że ho! Ja słucham, ale chłopi przyszli z kosami. Ja chcę pomóc armii. Idę, a wtedy chłopi w krzyk, żołnierze w krzyk. A ja wcale nie mocno, ale oni leżą, żołnierze też. Ale rozkaz był pilnować łodzie. To ja pilnuję. Ja teraz żołnierz jak się patrzy. I nawet e, śpiewać umiem. I śpiewać?
Nie, już słyszałem, nie trzeba. A gdzie są ciała? Żadnych tu nie widzę.
Ja był głodny. Brzydko marnować jedzenie. Chłopów nie szkoda. Kolegów trochę szkoda. Posiłku nie szkoda.
Rozumiem. Wojna rządzi się swoimi prawami.
A ludź też żołnierz?
Mm, nie.
Ja mogę cię zrobić żołnierz. Wtedy ja setnik. Ja mówię, przynoś farbę i ludź przynosi farbę.
A, jaką farbę? O czym ty mówisz?
No farbę czerwoną i białą. W mieście mają. Ale ja nie mogę iść, bo jak pójdę, to chłopy zara łodzie zabiorą. Złe chłopy.
Spróbuję zdobyć tę farbę.
Dobry ludź. Armia redańska ci tego nie zapomni.
Skalny troll, dobra, sądziłem, że to już jest jakiś ogród czy coś innego.
Woda, przysięgę.
Ale misja strasznie fajna. Też z tego co patrzyłem tutaj na minimapę, to jedno zadanie poboczne z wykrzyknikiem się chyba przypomina. To jest dom utracjuszy i to są ruiny miasta. Dobra, już wiem, co to jest za misja. Bo akurat tę misję z wykrzyknikami dość mocno pamiętam, bo jednak jak już skończyłem całą fabułę i obydwa dodatki, które mam zainstalowane, to postanowiłem, że mało mi Wiedźmina i szukałem na różnych Wikipediach i tak dalej jakichś misji pobocznych, które są oczywiście ukryte tymi wykrzyknikami czy tak dalej. I odkryłem naprawdę ciekawą misję związaną właśnie z tymi ruinami miasta, o czym się na pewno przekonamy, bo w tym odcinku mam zamiar sobie porobić tę misję, więc póki co to skończmy sam wątek z tym trollem Rodakiem i będziemy w stanie chyba wykonać sobie kolejną misyjkę. Nie wiem, czy naprawdę farby będą tak normalnie dostępne w sklepie, a z tego co pamiętam to chyba tak. I ciekawe, czy to będą tylko farby, czy coś jeszcze będziemy w stanie kupić. Z tego co widzę, to to jest chyba... Nie, to nie jest zielarz. Naprawdę tutaj? Że to nie... Kurde, muszę przemedytować, bo jest za późno. Niech będzie, że dziesiąta. Może będą te farby w końcu? Poziom siedemnasty mamy. Fajnie. Aha. Znajdź farby, których potrzebuje troll. A, dobra, kupiec. Pojawił się w końcu.
Czego ci trzeba?
Pokaż mi swoje towary.
Obejrzę. Może coś wybiorę.
Farba czerwona i biała, kozacko, jest kupione. Może jeszcze wodę. I w sumie chyba tylko tyle. Szkoda, że żadnego alkoholu nie miał.
Bywaj.
Dobra, jeszcze trochę wystraszyłem, że misję skopałem, bo nic nie było, ale dobra. O, jeszcze mamy tutaj złotnika, więc, a w zasadzie kowala, więc przejdę się do niego i zobaczymy, czy coś mogę sprzedać. Na szczęście u pana kowala sprzedałem sobie trochę przedmiotów i kupiłem też sporo tutaj rzeczy do naprawiania, tylko szkoda, że wszystkie te narzędzia są do zbroi, a nie do kurde walonego miecza. To znaczy do zbroi, a nie do broni. Więc jest lekki problem, więc póki co ten miecz stalowy Możemy sobie zamienić chyba, bo i tak niewiele się różni, więc dobra. Eee, chyba muszę jakiegoś, nie wiem, miecz mistrza? Czy jakiegoś innego płatnerza sobie te wszystkie narzędzia pokupować, bo niestety miecze mi się trochę już poniszczyły. Farby zakupiliśmy, więc teraz pan troll będzie w stanie namalować coś ładnego na pewno.
Się burzy z łukomorza.
To jest troll? Tak, skalny troll.
Szeregowy łupek melduje się na rozkaz.
Łupek, ale fajne imię. Mam farby.
Tak się składa, że mam przy sobie farbę. Eee, eee, o.
Co mu się stało?
O co chodzi?
Ja mam farbę, ale nie umiem malować.
To rzeczywiście może utrudnić sprawę.
A ludź umie malować? Ja rozkazuję. Niech umie.
Hmm, to chyba zależy co.
Ptaka niech namaluje. Takiego redańskiego, jak na herbie.
Mogę spróbować. Masz jakiś pędzel?
Piękny, piękny ptak. Jak żywy całkiem.
Tak myślisz? Cóż, jeśli ci się podoba.
Dobry ludź, nie taki jak inne. Dziękuję.
No i fajnie, załatwione.
Jak to na wojence ładne.
To teraz w takim razie mógłbym sobie... Kurde, zapomniałem, że... A nie, w sumie przecież to jest zadanie poboczne, to tego nie będę w stanie sobie oznaczyć. I mamy dworek utracjuszy i przy nim kolejną misyjkę. Jeśli chodzi o tą misyjkę oznaczoną wykrzyknikiem, to jest to misja, w której musimy udać się na tamto miejsce i tam będą ludzie, którzy wierzą w pewnego, można powiedzieć, że bożka, bożka, bożka po prostu. I będziemy musieli go zdemaskować niestety, co okaże się być niezłym zwrotem akcji, więc niech będzie. Pamiętam, że za pierwszym razem go oszczędziłem,
Nałożyli ludzi.
A ty...
Co tu robicie?
tym razem nie taki.
A ten co, z księżyca zleciał? Składamy dary Wszechbogu, się rozumie.
I wy możecie go o pomoc prosić. Znaczy, jeśli macie odpowiednie dary, bo naszymi wzgardził i klątwę na całą wieś rzucił.
Wszechbóg, powiadacie. Pierwsze słyszę. To jakieś nowe bóstwo?
A właśnie, że stare! Już nasze dziady go czciły. Mówią, że to było tak. Rosław z Rudnika przyszedł tu chrust zbierać, a tu nic tego, nic owego. Z podziemi głos słychać, co ofiar i posłuszeństwa żąda.
Od tego czasu przychodzimy tu z darami, a w zamian Wszechbóg w opiece nas ma i od złego chroni.
Mm, właśnie widać.
Co jest nie tak z waszymi darami?
Nie kpijcie. Widzicie przecież, że same ochłapy żeśmy przynieśli. Przed wojną nawet psu bym ich nie dał. Ale co zrobić? Takie czasy.
A będą jeszcze gorsze. Wszechbóg powiedział, że póki nie dostanie chociaż połcia słoniny i beczki piwa, rzeki zapełnią się żabami, a plony zeżre nam jakaś szkarańcza.
Mógłbym się za was wstawić u tego bóstwa. Coś mi mówi, że znajdziemy wspólny język.
No, spróbować chyba nie zaszkodzi. Żeby się z nim rozmówić, musicie stanąć przed ołtarzem i zakrzyknąć: Wszechbogu, pomóż nędznikowi w potrzebie! Obcego może posłucha.
Ach, śledzenie zadania, opium dla ludzi. Dla ludu, interakcja. Ja już znam takie czary. Łatwa iluzja. No i wchodzimy. Co nas czeka? Pan Wszechbóg, który chyba za Boga nie uchodzi.
Co? Ktoś śmie niepokoić moją boskość.
Geralt z Rivii, bardzo mi miło. Spodziewałem się, że Wszechbóg ma cielesną postać, ale nie podejrzewałem, że aż tak wielką.
Tak wielką.
Nieźle się spasłeś kosztem tych biedaków,
Od razu kosztem. Przecież w zamian im pomagam. Błogosławię, rozgrzeszam, daję rady. Wierz mi, ludzie tego potrzebują. No i opiekowałbym się nimi dalej, ale nie dotrzymują umowy. Składają w ofierze jakieś nędzne resztki, które...
które odjęli od ust własnym dzieciom. A ty jeszcze rzucasz na nich klątwę.
I nie zdejmę jej, póki nie przyniosą godnych darów. Co? Mam się zadowolić zsiadłym mlekiem i miarką prosa? Nie ma mowy. Powiedz im to.
Z tego co e, grałem pierwszym razem, to gdy go oszczędziłem, to powiedział bardzo niepokojące słowa, że póki wojna się nie skończy, to będę dalej pobierał jałmużnę, tylko że większe, jak się skończy oczywiście. Więc mam lepszy pomysł, zabiję cię.
Mam lepszy pomysł. Po prostu cię zabiję.
On jest strasznym gnojem. Nie żałuję tego, że go zabiję akurat, bo mu się należy. Uuu. Ciekawe przedmioty. Okej, co my im powiemy? Że ich Wszechbóg już nie istnieje. Zezłoszczą się na pewno.
Co nowego?
Mam dobre wieści. Bóg umarł. To był zwykły potwór, który wykorzystywał waszą naiwność. Wyście głodowali, a on obrastał w kolejne podbródki.
<laughs>
Coś ty najlepszego zrobił! Wszechbóg przestrzegał! Mówił, że jeśli jego zabraknie, wszystkich nas śmierć czeka! Chodź, Trzebor, powiemy reszcie. Tylko wspólna modlitwa nas uratuje.
Naprawdę?
Ajajaj. No dobra, zakończone. Dwa punkty doświadczenia. Oh mi bro. Niech żyje sztuka, czyli to zadanie z Dopplerem. Wróżbita prawdę ci powie. No dobra. Prawie dotarłem na miejsce i przy okazji odkryłem aż trzy gniazda potworów, które były praktycznie że obok siebie. Ale dobra, mamy jakąś wioskę, wróżbita prawdę ci powie.
Odpocznij.
Hmm.
Biały
Skądś kojarzę ten młyn, ale nie mam pojęcia skąd. No dobra, ale mamy tutaj zająć się wróż... Aha, nie wejdziemy tak. No dobra. Mamy za zadanie zająć się wróżbitą, na to wychodzi, albo wróżbitką. No dobra. Aha. No dobra, jednak nie tak. Witam.
Znasz mnie?
Nie osobiście, ale widywałem cię wiele razy.
Nie znam go jakoś.
Mam dar, widzę przyszłość. Twoją także.
Hmm.
Spodziewam się, że nie za darmo.
Wiele nie zażądam, jakbyście mieli coś do jedzenia.
Mam jedzenie.
Proszę.
Kiedy czy to nam serio zabierze?
Dziękuję, taki dar zasługuje na przepowiednie.
No dobra, słucham.
Widzę białego wilka. Patrzy, jak wielka żmija kąsa i pożera srebrną lilię. Chcę ją zatrzymać, ale żmija jest szybsza. Lilia musi zginąć.
To nie przyszłość, już to przeżyłem. A ty pewnie usłyszałeś o tym w jakiejś balladzie.
A im jestem starszy, tym bardziej szwankuje moje trzecie oko. Ale gdybyście mi przynieśli smoczy korzeń...
To rzadka roślina.
Rzadka, ale kiedyś rosła w jaskini na południowy wschód stąd.
Mm, nie będę biegać, nie chce mi się.
Jakoś nie śpieszy mi się, żeby to sprawdzać.
Bez korzenia nie wywróżę ci przyszłości.
Jakoś to przeżyję, bywaj.
To będzie zakończone zadanie? Ajajaj. Fuck. Która mnie zmyliła ta akcja z tą e, żmiją i tą lilią. Nie mam pojęcia, skąd ona może być. Ale wydaje mi się, że ta żmija to może być, nie wiem, Leto z Gulety, bo on był ze szkoły żmii chyba. Srebrna lilia to... Kurde, nie wiem, musimy się zagłębić trochę w tą całą historię. Ale jak widzicie, zadania główne to została nam Niech żyje sztuka. Mamy opowiedzieć Pryszczyli o tym, co się stało. Zorganizujemy przedstawienie, Dudu przyjdzie i go zdemaskujemy. Tutaj mamy dwie misje ze Skellige, więc póki co nie wyruszamy na Skellige. Mamy gwint, wyścigi, to tych wyścigów mi się nie chce. Miecze i pierogi, za wysoki poziom. Spisek z Dijkstrą, o! Może być ciekawiej. Kolejne wyścigi. Więc póki co kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Następnego odcinka. Siemka.